Cześć kochani. Maj dobiega końca, a ja mam tu przed sobą cały stół kosmetyków, które zużyłam i które mi przybyły w ostatnim czasie i pomyślałam, że już najwyższy, ale to absolutnie najwyższy czas podsumować to wszystko i Wam pokazać, co mi przybyło, co mi ubyło, bo lecą do mnie kolejne zamówienia, uzupełnienie takich podstawowych zasobów pielęgnacyjnych i muszę zrobić dla nich miejsce, bo ostatnio już absolutnie nie miałam ich gdzie układać. Mam dzisiaj Wam bardzo, bardzo dużo do pokazania, dlatego oczywiście zapraszam Was do komentowania filmu, do lajkowania go, do subskrybowania kanału, a ja od razu przechodzę do rzeczy. Mm, zaczynam od szamponu, od mojego ulubieńca Briogeo Don't Despair Repair, mój ulubiony szampon, bardzo nawilżający, ale nie obciążający włosów. Yy, świetnie myje, świetnie wygładza, jest idealny do takiego metody wash and go, po prostu umyć włosy bez nakładania odżywki, one można je tak zostawić, można gdzieś wyjść. Yy, nie wymaga wspomagaczy, bardzo go lubię. Oczywiście widzieliście, że już kupiłam dla niego zastępstwo, ono jest w użyciu. Na pewno nie jest to moja ostatnia butelka, ta, która jest w użyciu i będę kupować kolejne, naprawdę bardzo, bardzo go lubię. Yy, następnie udało mi się zużyć, już tutaj Wam pokażę, yy, dwa kremy do rąk. Ja zazwyczaj robię tak, że kremy do rąk kupuję hurtowo, jakimiś dużymi zestawami przy okazji innych zakupów, a potem je po prostu zużywam. Jak mi się zapasy wyczerpują, to znowu robię jakieś duże. I tutaj mam krem Isany z witaminą C i krem serum do rąk i paznokci, produkty bonifraterskie. Um, oba kosmetyki u mnie nie sprawdzają się solo. Muszę je wspomagać innym kremem do rąk. Są takie ok, do używania w dzień też się nadadzą, ale do używania takiego na wyłączność, tylko na noc, do regeneracji rąk zdecydowanie u mnie nie wystarczają. Skóra się łatwo przesusza, łatwo potem łapę podrażnienia, więc raczej jako takie wspomagacze, uzupełniacze niż coś, po co sięgałabym non-stop. Zużyłam też mój ukochany krem do stóp z Zielonego Laboratorium. Te kremy towarzyszą mi nieustannie, są nie do zastąpienia, więc mm, właściwie nie mam nic nowego na ich temat. Świetnie wygładzają naskórek, świetnie likwidują szorstkość, rewelacyjnie się sprawdzają, są bardzo wydajne. Cena mocno poszła w górę, bo z kwoty poniżej dwudziestu złotych teraz już jest powyżej czterdziestu złotych za ten krem, ale one wystarczają mi na tak długo i tak świetnie się sprawdzają, że na razie nie zamierzam ich zastępować niczym innym. Czasami Po prostu uzupełniam je jakimś innym środkiem, ale na pewno one, y, nie odejdą w zapomnienie. Kolejny produkt to dezodorant. To jest dezodorant z Kosas, y, wersja Chemistry. Bardzo dobry, świetnie zapobiega powstawaniu zapachu potu i, y, zapobiega, y, takiemu silnemu poceniu się. To nie jest antyperspirant, więc też, y, nie można oczekiwać, y, po nim, że absolutnie nie będzie, y, żadnych śladów potu, natomiast jestem nim zachwycona, świetnie się sprawdza. Myślę, że, yy, że jeszcze nie raz do niego wrócę. Na pewno zimą, wiosną, jesienią jest to produkt idealny, który doskonale się sprawdza i którego nie trzeba uzupełniać żadnym antyperspirantem, więc tutaj naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak on został stworzony. Kolejne dwa produkty to żele pod prysznic. Żel z Bath and Body Works Winterberry Wonder. Kupiłam cztery różne żele od B B W, ponieważ jest to moje pod-, pierwsze podejście do żeli tej marki. Postanowiłam dać sobie taką większą szansę na spróbowanie. Na razie nie jestem zachwycona. Dosyć spoko zapachy, bardzo intensywne, bardzo słodkie, chociaż pod prysznicem nie rozwijają się jakoś, e, zachwycająco, nie czuję jakiegoś takiego aromatu, który by mnie powalił. Może jakieś inne kompozycje lepiej się u mnie sprawdzą niż, e, ten. I drugi to miniatura, e, z Yves Rocher i tu jest, e, żel pod prysznic. Tu jest chyba, mm, herbata z, z przyprawami, coś takiego. Spice Infusion. Y, wiem, że to było herbaciane, bardzo przyjemny s-, zapach, o wiele bardziej podobał mi się niż ten żel z B B W. Mm, malutka próbeczka, wystarczyła mi na dosyć długo. Znam te żele, y, te w wersji standardowej i te limitowane. Zazwyczaj gdzieś tam miniatury do mnie trafiają w okolicy świąt i, i z przyjemnością je zużywam, ale jakoś nie czuję potrzeby, żeby y, je kupować w dużej pojemności. A skoro zostajemy przy temacie ciała, to zużyłam też balsam Fitometu. Jest to mój ulubiony, y, balsam do ciała w wersji Lu-, Lukrecja Gładka. Teraz mam otwarte ostatnie opakowanie, ale już zamówiłam sobie zapasy, więc w następnym filmie na pewno je zobaczycie. Bardzo lubię te balsamy, są wydajne, świetnie nawilżają, świetnie łagodzą rogowacenie okołomieszkowe, doskonale się sprawdzają, nie są lepkie, szybko się wchłaniają, zapach jest bardzo subtelny i właściwie spełniają wszystkie wymagania, które mam wobec balsamu do ciała i nie potrafię ich zamienić na żadne inne, bo żadne inne balsamy tak dobrze u mnie nie działają. I też do ciała zużyłam maseczkę z Yves Rocher. To jest maseczka mm, nawilżająco dotleniająca, ale niestety ona na twarzy strasznie obciążała mi skórę, powodowała wypryski, więc zużyłam ją po prostu jako balsam do ciała. Sprawdziła się całkiem spoko. Była dosyć mocno lepiąca w porównaniu do tego balsamu z Fitomedu, naprawdę mocno tak oblepiała, tworzyła taką warstwę, ale nie mogłam na nią narzekać. Zużyłam. Jak dostanę następną, pewnie skończy w taki sam sposób. Następnie przechodzimy do pielęgnacji twarzy. Jako pierwsze e, rozświetlająco myjący olejek do twarzy z Oskia. On ma konsystencję takiego, takiej olejowej galaretki, coś takiego. To jest dosyć dziwna konsystencja, trochę miód przypomina. Natomiast po kontakcie z ciepłą twarzą, ciepłą, ale suchą twarzą, rozpuszcza się i tworzy już takie typowo olejową konsystencję, a następnie spłukuje się ją wodą. Bardzo przyjemna, myślę, że idealna dla skór suchych. U mnie była troszkę za mało oczyszczająca, trochę za bardzo natłuszczająca, ale bardzo ciekawy kosmetyk. Cieszę się, że mogła, miałam okazję go wypróbować i bardzo Wam polecam, jeżeli macie potrzebę używania czegoś takiego właśnie bardzo, bardzo łagodnego i mocno odżywczego. Zużyłam też dwa sera do twarzy. Sesderma C-Vit, yy, serum z witaminą C. Takie bardzo delikatne, bardzo nawilżające. Miałam wobec niego spore oczekiwania, ale okazało się, że no nie jest to to, czego szukam. Myślę, że dla osób, które za-, zaczynają swoją przygodę z serami z witaminą C, to będzie dobry krok, natomiast ja na razie nie planuję powrotów, bo moja skóra nie wymaga aż takiego nawilżania, jakie oferuje to, to serum. I też zużyłam jedną pięciomililitrową buteleczkę serum Synchrowit, też z witaminą C. Ono już działa troszkę mocniej, natomiast dalej nie jest to to, czego szukam. Mam jak dotąd swoje ulubione serum Liqcici od Liqfarm i ono jest na ten moment najlepsze dla mnie i na razie pozostaje bezkonkurencyjne. Mam kilka tych serów na liście do kupienia od kosmetolożki i na pewno będę je sukcesywnie sprawdzać, natomiast y, potrzebują one czasu i potrzebują y, po prostu testów, żebym mogła sobie je porównać. Zużyłam też Ektokrem, y, taki krem do skóry wrażliwej, y, do skóry z atopowy, atopowym zapaleniem, z atopowym zapaleniem. On się sprawdza bardzo dobrze do rąk, do stóp, do ciała, do twarzy jest dla mnie trochę za bardzo okluzyjny, za bardzo oblepiający, natomiast też nie czyni większych szkód. Nie jestem pewna, czy po niego wrócę, aczkolwiek nie wykluczam, że jeżeli moje dłonie będą w kiepskim stanie zimą, to mogę się nim wspomóc. I ostatnia już rzecz z pielęgnacji.
Czyli mój ukochany ostatnio krem do twarzy Back to Comfort Ureavit, krem nawilżający, rewelacyjny, świetnie nawilża, odżywia, reguluje skórę, yy, przywraca jej takie normalne funkcjonowanie. Przyjemna, lekka konsystencja, troszkę taka jakby wazelinowata, ale nie pozostawia takiej tłustej warstwy. On jest po prostu taki bardzo specyficzny, to trzeba po prostu zobaczyć i sprawdzić na sobie. Bardzo mocno wydajny, ma pięćdziesiąt mililitrów. Ja myślałam, że on będzie zużyty błyskawicznie, ale nie, one są niesamowicie wydajne. Trzeba ich naprawdę, naprawdę niewiele, żeby wystarczyły na całą twarz. Oczywiście nowa butla jest już na półce. I teraz coś z pogranicza pielęgnacji i yy, makijażu, czyli balsam do ust z Cattier. Bardzo lubię te balsamy, mam ich cały zapas, yy, świetnie się sprawdzają, bardzo dobrze regenerują, odżywają usta. Czasami jak mam jakiś taki bardzo mocny kryzys na ustach, to one nie wystarczają, ale tak do codziennej pielęgnacji to jak najbardziej się sprawdzają. Przede mną leżą tu jeszcze dwa y, kosmetyki y, z, z działu makijażowego i tutaj mam puder. To jest puder Rodial. Oczywiście jego pełną nazwę znajdziecie na blogu, bo ja już nie pamiętam. Zużył się cały, bardzo się z tego cieszę. Dzięki temu mogłam otworzyć kolejny kosmetyk i puder, który jest dla mnie był bronzerem. I to jest puder Hourglass Ambient. Jak widzicie, pusta wypraska, pusta tutaj ta cegiełka, na której on jest przyklejony. Bardzo mnie y, to cieszy. I jego nazwę też znajdziecie y, na blogu. W przeciągu ostatnich, mm, w ciągu ostatnich dwóch miesięcy zużyłam też aż trzy butelki perfum, co mnie w sumie nie dziwi, bo większość z nich to była, była taka delikatna. Jako pierwsze skończyły mi się Avony The Monet Collection, to jest Wisteria. Bardzo intensywny zapach, dosyć mocny, kojarzy się z taką czystością, proszkiem do prania. Mm, bardzo specyficzny zapach. Na początku miałam duże obawy wobec niego, ale okazało się, że całkiem przyjemnie się u mnie e, sprawdzał. Następnie e, Celebre Fresh, zielona wersja. Ten zapach zawsze idzie u mnie jak woda, bo on jest bardzo delikatny, bardzo mało trwały na skórze. Dosyć mocno lubię te zapachy, ale po prostu zupełnie się nie opłaca ich kupować. One są tak mało trwałe, że, że po prostu to traktuję trochę jak mgiełki do, yy, do ciała i powinny mieć jakieś dwieście mililitrów yy, pojemności. I zużyłam także Plein Soleil od Yves Rocher.
E, malusieńka butelka trzydzieści mililitrów, więc skończyła się, e, błyskawicznie. Nie podbił mojego serca. Całkiem taki przyjemny na wakacje. Białe kwiaty kojarzą, kojarzy się trochę z zapachem kokosa, ale, y, no nie jest to typ zapachu, za którym szaleję, więc będę go przyjemnie wspominać, ale ponownego zakupu nie planuję. I mam tutaj przed sobą także trzy kosmetyki, które wykluczam z mojej kolekcji z, z różnych przyczyn. Pomyślałam, że może Was też zainteresuje, co wypada i niekoniecznie zostało zużyte. E, bronzer do twarzy z marki, y, Inika i to jest mineralny bronzer, y, sypki. Jak widzicie, ubytek jest niewielki, ale ten ubytek wynika z tego, że opakowanie nie jest sypane do pełna. Ten bronzer użyłam może trzy razy, y, więc, y, naprawdę bardzo, bardzo niewiele go zużyłam. On po prostu się dla mnie nie nadaje. Jest żółty na mojej skórze, zobaczcie sobie sami. On tworzy taką żółtą smugę. Jak go kiedyś nałożyłam na oczy, to po prostu porażka. Nie wiedziałam, jak mam odratować makijaż. Zupełnie nie mój kolor, zupełnie się u mnie nie sprawdza. Nie mam w ogóle pomysłu, jak mogłabym go zużyć, więc poszukam mu nowej właścicielki. Kolejny pl-, kosmetyk to mój ukochany róż od Estée Lauder. Y, ja go bardzo często i bardzo chętnie używałam. Zobaczcie sami, że już mocno wygrzebany jest tu środek, a ja dostałam go, gdy jeszcze był widoczny wzór. Niestety okazało się, że gdy używam go na policzki i na powieki, to on mnie niesamowicie, em, pali w oczy, wywołuje koszmarny ból głowy i zupełnie nie wiem dlaczego, ponieważ używałam go bardzo, bardzo dużo razy i nigdy takich problemów z nim nie miałam. Natomiast przy ostatnim, e, makijażu się pojawił koszmarny ból głowy i stwierdziłam, że nie ma co ryzykować. On albo poleci do kosza, albo poleci dalej w świat. Jeżeli się znajdzie ktoś, kto będzie chciał zaryzykować używanie go, to, to pewnie go oddam. I ostatni rzecz to jest zapach Luna od Dody. Y, Zostało go trochę mniej niż połowę, a to dlatego, że obiecałam go koleżance do testów i po prostu zostawiłam jej troszkę. Tu, tu było dziesięć mililitrów, więc zostało chyba nawet mniej niż pięć. Leci na testy do kogoś innego. Podobał mi się ten zapach, ale mnie nie zachwycił. Taki ciekawy, ale nie powalający, więc bez żalu się z nim rozstaję. A teraz czas na zakupy i pojawiło się u mnie naprawdę mnóstwo, mnóstwo rzeczy. Ale to dlatego, że złożyło się kilka różnych wydarzeń. Złożyło się sporo gratisów.
Złożyło się sporo zamówień takich uzupełniających pielęgnację i złożyła się też paczka z prezentami, więc yy, wyszło tak, że zadziwiająco rzeczy, dużo rzeczy pojawiło się yy, na raz. I zaczynam. Pierwszy to zakup, yy, szampon L'Oreal Elseve, yy, wzmacniający. Został mi polecony jako coś, co powinno się idealnie sprawdzić do takiej wrażliwej skóry głowy. Wytestowałam go już trochę, chyba ze dwa tygodnie go używam. No i niestety jest dobry, ale tak doraźnie na kilka myć, natomiast do dłuższego stosowania się nie sprawdza. Niestety okazuje się, że po nim nadal łuszczy mi się skóra i to naprawdę tak bardzo, bardzo mocno. Podejrzewam, że, że jestem już skazana na moje dwa ulubione szampony. Ten stosuję tak od czasu do czasu jako taki dodatek do, do tego, co mam. Pewnie na jakieś wyjazdy też go sobie za-, zabiorę, bo, bo nie będzie mi szkoda, jak się rozleje. Więc y, zużyję tą butelkę, którą mam, ale kolejnej już y, nie planuję. Y, następnie mam bardzo dużo y, kremów do rąk i mam tych kremów do rąk aż pięć. Pierwszy z nich to krem do rąk z Yves Rocher, który trafił do mnie jako gratis do zakupów. Niekoniecznie moich, ale ja go po prostu dostałam. I tak jak kremy, które pokazywałam Wam w zużyciach, pewnie potraktuję go jako dodatek. Zobaczę, czy sprawdza się sam. Jeżeli nie da rady, to będę go mieszała z, z moim ulubionym kremem Isana. I to jest, tu mam akurat, zamu-, zamówiłam z premedytacją dwie butelki. Krem do rąk Isana intensywnie nawilżający z mocznikiem. Rewelacyjny krem, ratuje moje dłonie, ratuje moje skórki, które przez chyba dwa, trzy, trzy tygodnie, kiedy go nie miałam, wyglądały koszmarnie. Świetnie nawilża, jest tani, łatwo dostępny w Rossmannie. Często bywa też w promocji, więc jeżeli macie problemy ze skórą dłoni, to jak najbardziej Wam polecam. I na próbę wzięłam też krem z Eveline. On też ma pięć procent mocznika i lanolinę, więc postanowiłam, że dam mu szansę. Zobaczę, czy jest konkurencją dla tego kremu z Isany, czy nie. I jako gratis do zakupu dostałam ultranawilżający krem do rąk z, z niacynamidem. Ma też mocznik, ekstrakt z orchidei. Zaraz zobaczę, gdzie on ma ten mocznik. On gdzieś tam daleko w składzie jest to masło shea, więc zobaczymy. Może akurat albo się sprawdzi na dzień, albo jako taki normalny krem do rąk daję mu szansę. Postanowiłam też spróbować kremy do stóp z, y, Eveline'u i wzięłam wersję z trzydziestoprocentową zawartością mocznika i wersję z dwudziestopięcioprocentową e, zawartością mocznika. Oba zostały mi polecone. Jestem bardzo ciekawa, czy będą alternatywami dla tego mojego ulubionego kremu z Zielonego Laboratorium, czy niekoniecznie, czy może zacznę je stosować jako taki zamiennik, uzupełniacz pielęgnacji stóp. Na razie trochę poużywałam. Jeszcze nie mam jakichś większych wniosków. Zobaczę, jak to się dalej, yy, sprawdzi i jak będzie mi się z niego korzystało. Kupiłam też, yy, masełko do demakijażu od Clinique Take the Day Off. Smalczyk. Yy, ten smalczyk, który mam z Bandy, już mi się kończy, więc pomyślałam, że może wypróbuję ten z Clinique, na który już od dawna, dawna miałam ochotę i postanowiłam dać mu szansę. Zobaczę, czy będzie konkurencją i czy okaże się tak znakomity, bo jeszcze nigdy nie miałam okazji go używać tak w pełni z opakowania, tylko jakieś tam próbki, więc y, mam nadzieję, że mi nie zaszkodzi. Y, zrobiłam też duże zapasy, pięć y, opakowań. Serum y, do twarzy Synchrovit. To jedno serum, które widzieliście zużyte, pochodzi właśnie z tych, z tych zasobów. Jedno jest już zużyte, jedno jest w trakcie zużywania i zostały mi jeszcze trzy. Y, po prostu skorzystałam z okazji, że y, na Allegro były w dosyć dobrej cenie i wychodziły o wiele lepiej niż przy zakupie w aptece, więc zrobiłam sobie taki zapas, jakbym kupowała y, całe serum. I uzupełniłam też zapas mydełko gala-, mydełka galasowego, które służy mi do mycia gąbek i pędzli. Też to jest stała rzecz w mojej łazience, często po niej sięgam, zawsze gdzieś tam przynajmniej jedno mam, więc y, wracam chętnie. I w paczce prezentowej trafiły do mnie trzy róże. Akurat dobrze się złożyło, to jest chyba takie pocieszenie za ten róż z Estée Lauder. Y, trzy fioletowe róże. Y, L A Girl, Lorac i Nudestix. Wszystkie trzy są fioletowe, wszystkie trzy są mocne i intensywne, ale na mojej twarzy i na mojej skórze wszystkie wyglądają na różowe. Jedynie ten mocny kolor z Nudestix, bardzo mocny, ma jakąś tam błękitną poświatę, taką niebieskawą, natomiast te są różowe. Bardzo jestem ciekawa, jak się sprawdzą na dłuższą metę, bo tak po pierwszych użyciach to zauważyłam tylko, że, że są różowe. Dostałam też y, dwie próbki, bo <laughs> inaczej się tego nie da określić. Dwie takie końcówki y, rozświetlaczy z Hourglass, które mogę sobie sprawdzić i mogę zobaczyć, czy, czy te kosmetyki mi odpowiadają. Y, nie miałam do tej pory rozświetlaczy z Hourglass, więc uważam, że to jest świetny y, taki sposób na, na przetestowanie kosmetyku bez zakupowania pełnowymiarowego y, kosmetyku.
Trafił do mnie też w ramach prezentu cień do powiek od Pat McGrath w płynie. Taki trochę taupe, trochę srebrny. Na mnie wygląda jak brąz ze srebrem, taki metaliczny. Dzisiaj mam go na sobie, więc y, możecie go zobaczyć. Bardzo ładny kolor. Na razie y, jestem z niego bardzo zadowolona, bo nie szczypie mnie w oczy, nie zauważam żadnej reakcji alergicznej, więc jestem zachwycona. Myślę, że będzie coraz częściej gościł na moich powiekach. I mam też, tak samo jak w przypadku rozświetlaczy z Hourglass, y, końcówkę ym, żelu do brwi Glossier do testów, żebym mogła sobie sprawdzić i ocenić, czy chcę pełnowymiarowe opakowanie. Ja się nie mogłam oprzeć i skusiłam się na dwa błyszczyki do ust. Pierwszy to Blush Up by Maxineczka, ta wersja zero jeden Pink Nude. I kupiłam też błyszczyk z Max Factor dwa tysiące kalorii Lip Glaze. Kiedyś byłam ogromną fanką tych ym, błyszczyków z Max Factor. Były takie dwukolorowe yy, i te kolory nie były zmieszane, tylko one tworzyły taki wir w buteleczce. Bardzo je lubiłam, miały musową konsystencję i zużyłam kilka opakowań i długo, długo nie sięgałam po nic od Max Factor, więc tutaj taki trochę sentymentalny powrót. Yy, wstępnie testowałam obydwa i jak na razie o wiele lepiej przemawia do mnie ten z, z Max Factor, co też jest dobrym rozwiązaniem, bo on nie jest limitowany. I teraz ogromna ilość perfum, które do mnie trafiły w tym miesiącu. Po pierwsze, trafiły do mnie dwie butelki Molekuł. Wersja zero jeden, molekuła zero jeden i molekula zero jeden z drzewem gajakowym. To jest moje zamówienie zrealizowane przez koleżankę, która była tak dobra i kupiła mi je w momencie, gdy żadne molekuły w pojemności stu mililitrów nie były dostępne w Polsce. Ja nie wiem, co się stało. Kontaktowałam się z wieloma sklepami, oni też nie wiedzieli, o co chodzi. Mówili, że po prostu nie dostali żadnych zamówień, żadne ich, żadne ich zamówienie nie zostało zrealizowane, więc po prostu w popłochu zamówiłam zapas, bo moja buteleczka się już kończy. Jako prezent, gratisowy prezent, dostałam też wodę toaletową Naturel od Yves Rocher. Często Yves Rocher rozdaje te zapachy w, w takiej wersji właśnie gratisu i ja je bardzo lubię. Nie są warte tego, żeby je kupować, bo one są bardzo nietrwałe, bardzo delikatne, ale jak je dostaję, to naprawdę bardzo, bardzo je lubię. I woda toaletowa dwadzieścia mililitrów od Diptyque, to jest woda lawendowa. Po pierwszych wąchaniach jestem w szoku, bardzo ciepła, taka skórzasta. Bardzo mocno kojarzy mi się z molekułami tymi gajakowymi, więc bardzo ciekawe, ciekawe połączenie, bo tutaj mamy lawendę, która powinna być gorzka, taka specyficzna, natomiast jest takie ciepłe e, połączenie z, w tej kompozycji i jestem bardzo zadowolona z tego, że to jest wersja w rolce. Będzie mi towarzyszyła na wyjazdach i będzie takim dyskretnym sposobem na odświeżenie zapachu. Już się nie mogę doczekać, bo mam też w plan mieszać molekułę tą zwykłą z tym zapachem lawendowym. Jestem bardzo ciekawa efektu. I trafiła też do mnie końcówka Aqua Allegorii Grande Sativy, żebym mogła sobie sprawdzić za-, zapach, a jednocześnie trafiły do mnie dwie próbeczki. To jeszcze taki dodatkowy, yy, bonusik. I mam też yy, odlewkę Grande Sativy, ale w starej wersji. Nie, tu mam starą wersję, tu mam nową wersję. I jestem w szoku, bo te wersje się bardzo od siebie różnią. Niby producent nie informował tutaj o y, jakichś zmianach w kompozycji, ale te zapachy się od siebie różnią. Ta nowa Grande Sativa jest taka bardzo świeża, y, taka czysta, kojarzy się z proszkiem do prania, z praniem. Straciła tę taką kwasowość i owocowość. Bardzo zaskakujący efekt. I dostałam też próbeczkę Shalimara, y, Shalimar Pe-, y, Perfume Initial. Stary zapach, dawno nieprodukowany, ale dla przypomnienia, jak ta kompozycja pachniała i czy nadal nie byłabym jej zwolenniczką. I na koniec dwa akcesoria. Pierwszy to gąbeczka z Eveline. Ona jest otwarta, bo jest wyprana, ale jeszcze nie używana. Kupiłam ją, bo moje gąbki się rozpadają, a nie chcę kupować żadnej drogiej ze względu na to, że rezygnuję z używania podkładu i one potem będą leżeć. Zapowiada się bardzo obiecująco, na sucho jest mięciutka, przypomina konsystencją Beauty Blender, natomiast na mokro jest taka dosyć mocno zwarta i gąbczasta. Nie jest twarda, ale czuć, że tam jest napakowana w środku tą, tą fakturą, że robi się taka naprawdę jak gąbka. I myślę, że może nie pochłaniać podkładu. Zobaczę, jak się, jak się sprawdzi w rzeczywistości. I już dawno temu, ale <laughs> już kilka miesięcy temu powinnam Wam go pokazać, ale gdzieś mi się zawieruszył malutki szklany pen, y, pilniczek do paznokci. Zgubiłam gdzieś mój ukochany pilniczek i kupiłam takie maleństwo na zastępstwo i okazało się, że tak jak przeczuwałam, pilniczek mój się znalazł, ale ten mały mi zostanie. Na pewno się przyda gdzieś na jakieś wyjazdy, na jakieś podróże. Ubolewam nad tym, że on nie ma plastikowego etui. Bardzo chętnie bym go zapakowała w takie coś. I, ale na razie leży i czeka. Może coś wymyślę, jak go zapakować na wyjazdy. I to już jest, kochani, wszystko. Jak widzicie, mnóstwo, mnóstwo kosmetyków mi przybyło. Sporo też pożegnałam. I kolejny film pojawi się pewnie znowu za dwa miesiące, jak y, uzbieram dosyć spore zasoby. Podzielcie się Tym, ile Wam kosmetyków przybyło, ile ubyło, czy się żegnacie z czymś pomimo tego, że bardzo to lubicie i tak jak ja muszę, muszę się rozstać z różem i czy Wy też odcinacie się od kosmetyków, które w jakiś sposób Wam y, szkodzą. Dziękuję Wam za wspólnie spędzone chwile. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!